Nie mam zielonego pojęcia, czy tam da się wejść.
Przepraszam panów, co za błazenadę panowie tu odpierda...
Siemanko, z tej strony Bodzio i Szumi. Po y, wielu prośbach, y, wielu y, komentarzach, wielu wszystkich jest y, wielki reunion, proszę Państwa. Postanowiliśmy, e, jeżeli dobrze wiecie, nasza historia nie była łatwa. Najtrudniejsze nocki, najtrudniejsze rzeczy, najtrudniejsze inne rzeczy. Po wielu rzeczach będzie y, noc w choince, czyli y, jestem ciekaw, y, właśnie, bo ja, ja w ogóle tak dzisiaj zazwyczaj, y, ale jak wiesz, jak y, zawsze mieliśmy takie coś, że czterdzieści procent, że się uda, sześćdziesiąt procent, że się nie uda, nie?
Aha.
A jakoś teraz tak mam, że na sto procent się uda.
Ja nie wiem w ogóle, co tam miałoby się nie udać.
Ja ci mogę powiedzieć, co się może nie udać.
No.
Może tam się nie dać wejść na przykład. Bo właśnie, jakby się nie udało, to robimy noc pod mostem.
Coś innego robimy, <laughs> tak bardzo.
Dobrze, ej, szukamy nocki dzisiaj, kurwa, jak się nie uda, to szukamy innej nocki. Czy jesteśmy przygotowani na noc? Jesteś przygotowany? Ja mam.
Ja nie wiem, znaczy tak.
Piszcie w komentarzu koniecznie, na jakim zdjęciu widzieliście tego kota. Nocki nauczyły nas wielu rzeczy, tak?
Mnie wszystkiego nauczyły.
Mnie też. Czy y, pamiętasz, co nauczyła nas nocka w Energylandii?
Żeby się ciepło ubrać.
Tak, że czternaście stopni to jest bardzo mało.
Jest niesamowicie nam zimno. A dzisiaj mamy ile?
Nie wiem, czy to pamiętasz. Bardzo możliwe, że będzie na minusie. Ja mam, chłopie, kalesony, to i gacie sportowe.
No to ja, ja wezmę trzy warstwy. Kalesony, dresy, znaczy te dżinsy i na to dresy.
Dresy? Tak.
Przede wszystkim wizualizacja, nie?
Tak.
Przyjeżdżamy na miejsce. Mamy torbę, plecak, jest nas dwójka.
Proszę Państwa, są rzeczy, które nigdy się nie zmieniają.
I jak wchodzimy? Ty mówisz, że się przyglądałeś, tak?
Moim zdaniem zrobimy to po prostu tak, że jak nie będzie tam ludzi, przechodzimy, jedna osoba się pakuje, pakujemy tam rzeczy i druga osoba się tam pakuje. Jest tam lodowisko obok. Wydaje mi się, że jest tam ochroniarz po prostu tego całego obiektu, aczkolwiek no, dowiemy się chyba w trakcie.
A jak nie będzie się dało przejść, to jakoś tak na siłę nam podniesiemy tą choinkę. Ile? A właśnie to jest ta przed galerią, tak?
Tak.
Ile ona ma metrów?
Duża jest.
Dużo, nie?
Wydaje mi się, że y, no, jak nie wyjdzie nam y, w, w tym, jak nie wyjdzie nam, jak nie wyjdzie nam y, idziemy, y, ale mówię ci teraz całkowicie serio, że jak ten, to po prostu idziemy tam pod... A jak nie, to szukamy choinek, a jak nie, to gdzieś k***a robimy nockę i mam wy... Ale dobre.
Chyba trzy swetry wezmę, bo ja mam takie luźne, ale ciepłe, takie z kaszmiru?
Mhm. Kaszmir? No.
Nie wiem, jakieś takie, zobaczysz.
Proszę Państwa, zakupy zrobione, najważniejsze rzeczy. Teraz wystarczy, że się przybierzemy.
Ty, właśnie, może dwie pary skarpet, myślałeś o tym?
Chłopie, ja mam trzy pary skarpet. I jeszcze mam zimowe. A umrę z ciepła, e, kalesony, niż, niż...
Jestem...
Nie dam się oszukać, proszę Państwa. Prędzej umrę z ciepła niż z zimna. Skarpety. Bo tak powinien wyglądać gościu, który idzie na nockę. Bardzo dobrze.
Plecak, ciemno, ciemno, ciemne buty, ciemne wszystko. Tak y, się nie powinno iść na nockę właśnie.
Jeszcze jak byliśmy w domu, to tak nie, nie wyobrażam sobie, jak może być zimno człowiekowi w takim ubiorze. A teraz w sumie już trzy sekundki na polku już tak, no, no.
Nie, nie. Zimno to k***a. Y, y. Proszę Państwa, jesteśmy w drodze, jak to wyjdzie, powiem szczerze.
Nie wiem.
Zapomniałbym. Y, wpadajcie do Bodzia na kanał, na Instagrama.
<laughs> Ja wam wszystko powiem.
Czy...
Kanał Bodzio się nazywa, Instagram BodyTXD.
Wpadajcie, naprawdę bardzo fajne filmiki, polecam serdecznie.
No.
Eee... Mamy zielone światło na tą nockę, dobra, nieważne. Jak tam będziemy, na samym początku, ja bym mimo wszystko cicho. I dopiero, wiesz, z czasem się e, roz, rozkręcał.
Ta nocka się trochę różni od większości, od wszystkich właściwie, bo tutaj jak nas coś złapie, to mamy niezły przypał. W sensie na serio. Jest prze- przejebane, jak ktoś nas złapie w choince. Idziemy na zwiady najpierw. Ale to zrobimy tak, zrobimy tak, że, że ja ci zdjęcie robię, niby, czy znaczy nie wiem, czy będzie potrzeba, bo może tam nie być nikogo i po prostu sobie wejdziemy.
Patrzcie, mamy, że... Dobre, dobre.
Ale jeżeli by kręcili się ludzie, to wiesz, tak, że niby tam zdjęcie czy coś.
Ładne są, no, świeci się wszystko na kolorowo.
Do kiedy są ozdoby?
W, i w...
Sześciu króli? Znaczy, kurwa, trzech króli? Bo się pomyliłem bez szóstego, bo...
Szóstego, szóstego, wiedziałem, wiedziałem.
Za, za tego pobiegłem.
A to damy do intro. Co sądzisz, ładna? I właśnie tutaj się boję, bo jest to lodowisko. Boję się, że gdzieś tutaj jest ochroniarz. Teraz pytanie, czy tam da się wejść do środka. Nie mam zielonego po pojęcia, czy tam da się wejść. Tu się da wejść. Już jest stelaż. Tam. Nie, nie, poczekaj, jeszcze sprawdzę tak na pewno.
Nie no, tu jest przejście. A nie, jest stelaż. Chłopie, ale jest magicznie.
Będziemy musieli przejść przez to i nie.
Dobra, lecimy, bez gadania. Co jest, kurwa?
No właśnie. Chłopie, jak na tydzień na obóz.
<laughs> A kurde, ja na tydzień na obóz tyle rzeczy nie miałem. Za każdym razem mieliśmy taką kminę, że jak gdzieś wchodzimy, to już tam będą jacyś inni youtuberzy.
No, albo zawsze była kmina, że wchodzimy na nockę i tam się okazuje, że jest jakieś, nie wiem, spotkanie mafiozów, my jesteśmy skitrani i że oni nas łapią i chłopie mamy przypał.
O! Tak.
Dragi normalnie, wiesz, na stół jest jedna walizka, druga walizka z tymi. Ozdoby świąteczne takie właśnie, to, to, to się docenia bardzo. Właśnie tak jak tak galerie się ładnie ozdabiają, albo e, na przykład, e, e, co, ostatnio tramwaj widziałem, dobra, pierdolę głupoty. Chodzi o to, żeby nie zniszczyć tego i fajnie wejść. Plan jest taki, że...
Papier, kamień, nożyce.
To to...
To pierwszy wchodzi, dajemy rzeczy, szybko ten... Pod dywan i potem druga.
O, trzy.
Raz, dwa, trzy.
No i k***a!
Jeszcze zmienił, jeszcze zmienił.
Yy, poczekaj, poczekaj, poczekaj.
Ładnie patrzyłeś, bo cię tak rozwałem, bo on zmienił w trakcie, a i tak wygrałem. Aha, to wygrałem, to wchodzę pierwszy, tak?
Yy. Zobacz.
Drzemy ryja trochę.
Wejdziesz, wejdziesz.
Tędy?
Tędy. Ale to trzeba, wiesz.
Jakby nie możesz tak, tylko musisz się obrócić bokiem i tak.
Dobra, no dawaj, no lecimy, k***a, no. Ściągnij sobie kurtkę, ściągnij sobie wszystko.
Nie ma go, nie ma go, Pochłonął go. Słuchajcie, choinka, która zjada rzeczy. Śpiwór. Pusień, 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 pusień.
Jaki robal.
Ej, ale tu jest magii.
Tu jest mocno, tu jest mocno, patrzcie.
W ogóle można ściągnąć maseczki, bo już jesteśmy w domu. <laughs> Musimy być cicho, bo wydaje mi się, że słychać. No może nas być słychać.
Niesie, niesie. Pierwsza nocka, na której możemy jechać latarką i w sumie wyjechane, bo i tak cała choinka świeci i raczej tego nie widać z zewnątrz. Tak mi się wydaje, nie?
Ty, no?
No.
Tak, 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 tak.
Mogliśmy w sumie ogarnąć y, jakieś kamizelki na wszelki wypadek.
Że... A też myślałem o tym, czy by na przykład nie wchodzić w kamizelkach, ale...
No to by było takie bardziej smooth.
Ale nie, no to już, wiesz, my już jesteśmy tacy... Kiedyś to można tak było, teraz to na chillku.
Tutaj mamy kuchnię. No wiadomo, no. Studenckie żarcie, co tu dużo mówić. Przejdźmy może do salonu. Salon połączony z, no wiadomo, z takim sypialnią, no bo... Ale jak najbardziej ugościć można.
A co tu mamy? Tak, y, dwa krzesła, śpiworek, fajniutko.
Tak.
A pokaż, a właśnie to światełko też miałeś powiedzieć, że zajebisty mamy pokój ten.
Zajebisty mamy pokój ten. Filch, filch z Harry'ego Pottera.
Tak.
Zawsze, no dobra, nigdy nie chciałem mieć takiego lampionu, ale fajnie mieć taki lampion. No są, są głośne skurczysyny. Co jest kur... No zawsze była jakaś taka scena, że jest <laughs> być cicho i, i coś, któryś z nas coś pierdolnie.
Tak, tak.
Co?
Dobra, no jak im wyżej. O fuck.
No dobra, muszę, ra, raz, raz wysoko, tak, raz, a wysoko.
Jeszcze raz, jeszcze, jeszcze raz, jeszcze raz.
U, jak delikatnie złapałem, chłopie. Paluszki z aksamitu. No to co?
Z- zaczynam nockę, tak? Proszę Państwa, pierwszy posiłek w naszej nowej chacie.
Jest tak, że no nie przestaniesz jeść z słodkich rzeczy i żelek, nawet jak jesteś dorosły już, no. Rodzice nie, nie jedzą tak słodyczy.
No.
Czemu? No i tak to jest, no.
Przepraszam panów, co za błazenadę panowie tu opierd... Proszę to wyjść. W tym momencie.
Co jest?
No nie, tak, Jezus. No. Ej, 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 ej.
Nowciu, Nowciu, siadaj. Nowciu, siadaj na tym, na krześle. Rozpoznał cię, bądź od razu, dawaj tu.
Ej. Nie, nie od razu, potrzebowałem, potrzebowałem z pięciu sekund.
No, nie od razu, ale zesrany był. Ej, pomachaj.
Pozdrawiam wszystkich fanów Bodzia, bo patecki nie ma żadnych.
A powiedz mi, Nowciax, czy widać, jak my na przykład świecimy tą latarką?
Ej, zrób nam foty, że nam mordy wystają przez ten. Ludzie, ludzie się patrzą na Nowciaxa i myślą sobie, debil gada z choinką, k***a.
Naćpany kurwa jakiś gada z choinką.
Dobra, dziękujemy Nowciax, że nas odwiedziłeś, jest nam bardzo miło.
Yy, tak, po pierwsze, zgasła cała choinka. To jest dziwne, myślałem, że się będzie przez całą noc świeciła. Troszkę się obsrałem, czy to nie nasza wina? Nie, nie, to na pewno nie nasza. Druga rzecz, zaczyna się robić zimno. Actually zaczyna się robić zimno.
Pijemy szybko oczy na pół, bo musimy się wysikać. W ogóle właśnie jest taki problem, że jak ta choinka zgasła, to wszystkie światła widać niestety z tego wewnątrz.
Akumulator jak pracował, to zawsze trochę szumu dochodziło, nie? I mogliśmy trochę głośniej być.
Dobra.
Co tak pachnie ładnie?
<laughs> A co tak ładnie zapachniało? Zobacz, jakie ciepłe. Dotknij sobie do...
Wiem, no wiem.
<laughs> Ciepłe, nie?
Hmm. Fuj.
Bardzo dużo osób nie wie, że wcześniej mieliśmy kanał y, Wszystko Vlog i tam właśnie nagrywaliśmy nocki. No, postanowiłem, że zrobimy taki quizik dla ciebie i też dla widzów.
O, no, no, no.
piętnaście pytań.
No.
Pierwsze kilka to będzie takich na przetarcie, takie na pewno w miarę przyjemne. Pierwsze pytanie. Ulubiony film na Wszystko Vlogu. Czy patrzyliśmy się pod...
Potrzebowaliśmy się pod pierwszoroczniaków. Juliusz Dubiel. Ja mogę powiedzieć, dlaczego ja uwielbiam ten film, ponieważ
To był twój pomysł?
to między innymi, tak naprawdę dosłownie każdy może to obejrzeć i się tak.
No. Dobra, k***a, zlałeś się na końcu, to też jest zajebiste, że ten...
No i się zlałem na końcu, no dobra, no.
Do...
Uśmiecham się spodnie. Ja muszę do toalety.
I ulubiona nocka na Wszystko Vlogu.
Bo wiecie, my to tak co tydzień to mówimy co innego.
No, ej, ale tak jest trochę.
<laughs> Strzelałbym, że... No albo park trampolin.
Z Karolem, nie? Z Frizem, jak nagrywaliśmy, no to była moc
Park trampolin był mocny, bo no było wszystko, by, był kompletna.
kompletna, kompletna nocka.
Udała się, była y, ciężka bo, i musieliśmy próbować kilka razy. Przyjechała ochrona.
Tutaj jeszcze nie byliśmy. O kurwa. O kurwa, tu jest alarm. Ej, panowie! Oczywiście, ochrona, ochrona. Jak zaczynaliśmy, wiesz, dużo osób się pyta, y, myślą, że trzeba mieć profesjonalny sprzęt, bla, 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 bla. Wiadomo, żeby y, gdzieś tam już zaistnieć, no to wiadomo, że y, jednak ta jakość wypadałoby mieć, większość osób ma tą jakość, bla, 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 ale jak się zaczyna? Bodzio, przypomnij proste pytanie, jakiego sprzętu uży- użyliśmy do nagrania nocki w aquaparku?
A no, nockę w aquaparku nagrywaliśmy zwyczajnie telefonem.
A jak się stało, że
Telefonem, który był zapakowany w torebki foliowe, jedna w drugą i w trzecią, i nawet nie wiem, czy nie w czwartą. I trzymaliśmy je w slipkach. Znaczy <laughs> telefon normalnie.
ja miałem ogarnąć GoPro, ale mi się nie udało. A właśnie ten quiz jest też po to, żebyście poznali bardziej Bodzia, jak nie znacie, a mnie też, bo dużo osób, naprawdę bardzo dużo osób nie ma pojęcia, co się działo z Kubusiem, zanim do, dołączył do kochanej ekipy. Dobra, w którym roku zaczęliśmy nagrywać wszystko vlog? Możesz pomylić się o dwa miesiące.
O, Fuck. To było przed pójściem na studia. Który to był miesiąc, rok, jak weszliśmy na studia? Czekaj. Wrzesień dwa tysiące szesnasty.
dwudziesty siódmy sierpień wpadł pierwszy filmik. dwa tysiące szesnasty rok. Dobrze, czyli git. Który filmik ma najwięcej viewsów? Możesz się pomylić o dwieście tysięcy.
Najwięcej ma Noc w Aquaparku i ma dwa przecinek dwa miliona.
dwa przecinek dwa siedemdziesiąt sześć. Dobrze, dobrze, dobrze. Ile mamy subów? Możesz się pomylić o pięć tysięcy.
O. dwieście czterdzieści.
Dobra, dwieście siedemdziesiąt.
Uuu.
Teraz tak, poza nockami i poza jakimiś tam rzeczami lubiliśmy nagrywać przypałowe rzeczy. Pytanie do ciebie, najbardziej taki najgrubszy filmik, który wrzuciliśmy, który był taki najbardziej przypałowy.
<laughs> Mowa o całym filmiku, czy o konkretnej scenie? Bo jak o scenie...
No, wydaje mi się, że już yy, wszedłeś na...
Okej. Wrzuciliśmy filmik, w którym była scena...
Dobra, to wystarczy. To wystarczy.
Okej.
Ile filmików ma więcej niż milion viewsów?
Okay. Ja wiem.
Możesz pomylić się o jeden.
O, nice. <laughs> O pół. Ja...
O pół, no.
Ja pamiętam, że swego czasu to była Ikea i Aquapark. Pierwszoroczniacy, szczerze mówiąc, nie wiem, ale zaliczyłbym. Zaliczyłbym jakąś jeszcze nockę. Z racji, że minęło jeszcze trochę czasu, to strzelę sześć.
Siedem. Noc w parku, dwóch idiotów w Ikei, podszywamy się pod pierwszoroczniaków, wkradamy się wszędzie w odlotkowych kamizelkach.
Jakie? No. No tak. No tak. O, kamizelki, no tak.
Profesor, noc w szkole i noc w centrum handlowym.
Profesor! No w szkole.
Ma milion, tak, tak, wbiła milion.
Handlowy?
Ostatni odcinek, kiedy był nagrany, rok i miesiąc, możesz się pomylić o dwa miesiące. I jaki to był odcinek?
Nie mieliśmy odcinka kończącego w końcu. Kurde, co my nagrywaliśmy tam? <laughs> Chyba wiem, ale nie chcę, żeby to było to tam z medytacją.
Dobra, którego?
Kurwa. Um, dwa tysiące dziewiętnasty wrz- wrzesień.
A fajny to był odcinek, kiedy? Dobra, w listopadzie.
Kurwa. Tak?
No ale to jest git, o dwa miesiące.
O dwa miesiące. Wydaje się jakby kupa czasu.
Dobra. Bo kolejne pytanie, gdzie są pieniądze z, z, z ostatnich M C N-ów?
Oni nam przysyłają faktury, musimy to podpisać, zeskanować i im wysłać. Im się tego nie chce robić. I nie, nie mamy tych pieniędzy. Łącznie może będzie z trzysta złotych, no.
Dobra.
Bo jeszcze przez takie pierwsze sześć miesięcy to było w miarę hajsu, ale potem się viewsy, viewsy obniżyły i już mi się nie chciało tego wysyłać, bo to były jakieś grosze.
Aha, wiem. Też chyba, no, dobra. Dobra. Mocne?
<laughs> Się spociłem cały.
Ile mamy filmów na kanale? Wszystko vlog? Y, testowe?
W sensie, co jest dostępne, czy...
Nie, nie, nie. Wszystko. Mać. Pier... Pier... Może się pomylić o dziesięć. Będzie trudne.
Strzelałbym, że dostępnych jest jakiś czterdzieści do pięćdziesięciu, a, a wszystkich, na, łącznie z prywatnymi, siedemdziesiąt pięć.
I takie tam... Y, dziewięćdziesiąt.
O kur... serio?
Tak, bo my mamy, mieliśmy...
Myślałem, że za dużo.
Ile y, filmów y, ściągnęliśmy? Ile filmów już nie ujrzy światła dziennego?
A nie, no wiadomo. No, masz za małą opłatą.
Możesz się... Y...
Możesz się pomylić o trzy.
No nie wiem, strzelam z dwadzieścia pięć.
dwadzieścia, czyli pomyliłeś się o pięć.
Okej.
Jeszcze takie pytanie, ile nocek nam nie wyszło?
I była jedna w galerii jakiejś Bronowice czy coś.
Mhm.
Był park trampolin jeden. Nie no dobra, zostawiam dwa, no nie wiem.
A siłownia?
A, no tak, tak, obvious, obvious.
Nie, siłownia.
My jeszcze dziesięć minut dosłownie zostaliśmy, żeby nagrać yy, siłownię w nocy.
A teraz pytanie, ile filmów nam nie wyszło, także zbieraliśmy się do nagrania i nam nie wyszło.
Ogarniać.
Możesz się pomylić o sto.
Znaczy nie wiem, o, o mi, no sto, <laughs> pięćset.
Dobrze. Czy nadal się kochamy?
Też czasami dużo osób pisze, że no, że Patec tam poszedł i się zmienił. Patec się w ogóle nie zmienił. Oczy,
Bardzo mi miło, bardzo mi miło, bardzo mi miło.
Dobra, bardzo miło. Nie, nie, nie.
Nie, bo się cieszymy, cieszymy się, wiecie, widzowie, dawno się, daw, dawno nie nagrywaliśmy razem. Ale taka miła wstaweczka, taki quizik i, i co? No i wracamy do nocki. Proszę Państwa, która jest godzina?
To co, to... Druga dwanaście.
Druga dwanaście. To jest policja? O kur... Ej, to jest, to są, to jest policja. Nie ruszaj się, nie ruszaj się, bo świateł, światło. Ej, oni chyba przypatrolowali. Już, już miałem kartę pamięci do dupy chować.
Strasznie w ogóle dużo w okolicy było dzisiaj, jak szliśmy tu, nie? Yy, policji.
Oni przyjeżdżają, pewnie sprawdzają, czy wszystko jest git. Ej, ale to naprawdę była policja, k***a. Przecież patrolują, po to jest lodówa, nie?
Pod galerią, tak?
No to co, no to co, no to co, no to co, no to nie policja?
Szukali nas, szukali nas.
Aha, no tak.
Nie.
Ej, dwóch młodych... Y...
Tak sobie siedzę i przeglądam Face'a i czytam coś, co się dzieje. Pewnie część z was se tak, o, co, co wam policja zrobiła, siedzicie tylko w choince. Jak się tu siedzi, to się mimo wszystko...
Nie, no mi się wydaje, że też czują stary.
Tak, myślisz, że...
Oczywiście, że tak. Mi się...
Mamy Nintendo i mamy Padento.
Dobrze, dobrze. Nocki są długie, czasami ciężko jest zasnąć i żeby ten, tą noc y, skrócić, można sobie właśnie takie rzeczy poogarniać. Kaczuchy to jest zajebista gierka.
Trochę mocno. Patrz, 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 poczekaj. Tu rzucasz, bierz broń.
No?
Tak, tak.
Ostatnio mamy właśnie przerąbaną fazę na kaczuchy i bardzo dużo w to gramy, to jest bardzo fajne, można grać, nie wiem, w cztery osoby. Dwa. Dobra, nice. <laughs> Nice, nice.
Oj, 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 oj. O, to aż tak odbija mocne.
No, aż tak odbija właśnie. Muszę powiedzieć szczerze, że naprawdę się robi zimno. Ja już założyłem dodatkową warstwę gaci. Przygotowaliśmy sobie kuchenkę gazową, malutką.
Dobra, witajcie w mojej kuchence gazowej.
Nie wiem, jak to się robi w ogóle.
Ja też nie wiem. Myślisz, że ja byłem kiedyś na kempingu? Ognisko. O, gaz już mamy. <laughs> Element kulinarny nocki. Uuu.
Proszę Państwa, w dzisiejszym odcinku zrobimy fasolkę z pomidorami po studencku.
Sos spaghetti gotowy, bo nie chcieliśmy przypraw kupować, nie? Chcieliśmy po prostu, żeby...
Dobra.
Dobra.
No, wątpię, żeby do syg- na sygnale jechali po nas.
Jakby jechali do nas? Nie przestajemy gotować, kurwa, niech wejdą chłopie, jak gotujemy.
Bo to by było mocne, to by było actually potężne.
Nie, dobra, dobra, dobra. Odcedzić, kurwa. Tą zakrętkę dajesz do środka, aha.
Gównem jestem.
Fasolą, kurwa.
Cześć, wytrę się szalikiem. Teraz będzie mi cały czas ładnie pachniało.
To też to jest dobre, że się popatrzyłeś na lampę zamiast na kamerę.
Wiem, na to zamiast na, na kamerę.
To wyglądało, jakbyś był debilem, kurwa.
Gotowe.
Ty, coś tam paruje.
Paru.
Się czuję, jakbym był Eskimosem w tym momencie.
Jest taki ten, poczucie takiej zimowej wyprawy.
Nasza potrawa się już y, robi.
Tak.
Poczekamy, aż, aż się zrobi. I wtedy się zrobi. W całym naszym domu ładnie pachnie.
Nakrywaj do stołu.
Ale twarda jest ta bułka. Naprawdę można powiedzieć, że jest to dobre y, gówno.
Na te warunki, co mamy, to jest... Jest git.
Zastanawiam się, gdzie to wyjebie. Ludzie do pracy, a my kończymy żarełko i będziemy się powoli kładli spać. Po dobrym posiłku.
Takim.
Niech wam się przyśni sto kilo wiśni.
Karaluchy pchły na noc.
Do tej butelki, w którą, w którą szczał.
Mm.
To co, trzeba posprzątać w naszej chacie i kładziemy się spać, no. Co to dużo gadać.
W sensie na krześle mi się nie wydaje, że zaśniemy.
No.
Ja bym coś spróbował takiego... No coś pod dupę i się oprzeć o te wory. Nam się jakimś cudem, wiesz, tak wygodnie ułożyło, jak raz w życiu. Dwunasta wstali. <laughs> Ludzie tu popierdają obok, śpimy w środku.
Cały czas coraz więcej jest ludzi, nie? Czwarta dwadzieścia dziewięć.
Biegun już coraz bliżej. Jeszcze jesteśmy na ostatniej prostej. Jeszcze tylko się przespać i już mamy zdobyte.
Nocka jak na razie wydaje mi się, że można uznać ją za jak najbardziej w porządku. Poczekamy, czy się uda wyjść.
Jest poniedziałek, więc ludzie dosyć wcześnie zaczynają chodzić. Jak już my będziemy wychodzić, to już może być tutaj, no, no właśnie, sporo ludzi i będzie dzień. Więc no, raczej będziemy zwracali uwagę z tobułkami wychodząc spod choinki. No.
Szyb, szybki desant, spierdalanko i siema do domu, nie? Pozdrawiamy.
Wygląda jak pszczółka, nie?
Naj, mamy najpiękniejszy sufit. Ciężko się śpi, bo...
Nie, jest ciężko, jest.
Ale mi się na przykład udało zasnąć.
Nie, mi też, mi też. Mamy godzinę piątą coś. Wydaje mi się, że o piątej włączyły się lampki. Coraz bardziej przede wszystkim słychać ruch uliczny. Jeszcze za chwilę posiedzimy. Fajne w sumie takie ujęcie.
Zrobiło się już jasno. Tutaj przez okno wyjście.
Dobry. No co, już powoli się zbieramy, nie?
Piękna pogoda za oknem. Piękne mieszkanie w centrum na jedną noc. Rzut beretem od galerii, rzut beretem od centrum, od, od rynku. Niestety duże rachunki za prąd są. <laughs> Nie ukrywam, ta noc była bardzo miła, bardzo przyjemna, aczkolwiek bardzo zimna i to też jest minus. Nie wyspaliśmy się za dużo, tak?
Zerowo prawie.
Zerowo, tak, ale co? Yy, gówno. No, yy, trzeba po sobie zostawić porządek. Wszystko zostało spakowane i co? Po prostu wychodzimy. Tam już ludzie chodzą. Dobra, bo o, jesteś? Ale tego nie było widać, bo biorę plecak.
Dzień dobry.
Po prostu wychodzimy. Masz klucze? <laughs>
To tak to wygląda od zewnątrz.
To co? Nockę wydaje mi się, że można uznać za udaną. I fajnie. Te, ja tylko pokażę. Ty, aż mi krew po... Nie, to nie, to jest brud iks de. Zamarznięte palce i teraz tak. Kurtka, pol, polar, bluza, jedna, druga bluza, która też jest chuj ciepła i t-shirt.
Ciepła. Ciepły. Ciepła.
Spodnie narciarskie, spodnie normalne, kalesony i majtki.
No.
I było zimno. Zima jest do dupy.
Ja tam lubię.
Proszę Państwa, nocka, za... mi się wydaje, e, pierwsza jeszcze raz. Proszę Państwa, nocka zakończona. Piękny powrót do korzeni, bardzo fajna przygoda. Było bardzo fajnie, miło, przyjemnie.
Tak, dziękuję za zaproszenie, za towarzystwo, za, za towarzystwo w tej pełnej wrażeń yy, nocy.
Zimno. Dziękuję bardzo za uczestnictwo. Wiadomo, może nie, nie działo się tyle, nie było to tak wymagające jak inne nocki, ale fajnie tak sobie pospinaliśmy.
Tu wiecie, bo tu nie chodzi o to, żeby robić coś, czego inni by nie zrobili, tylko zrobić coś, co ty se chciałeś kiedyś zrobić.
Otóż to, chciałem to powiedzieć i tak czekałem, że dobrze.
Nie, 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 ja do... Mhm.
Do, nie, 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 że jak ten, to zacząłeś, to tak. Także co, mam nadzieję, że podobał wam się odcineczek, wiecie, łapka, dzwonek, subskrypcja. Oczywiście też nie zapomnijcie zobaczyć na kanale u Bodzia, bardzo fajne vlogi, ja polecam, oglądam wszystkie. I co? Cześć!
Cześć!